Dlaczego niektórzy wchodzą w stan głębokiej hipnozy już w ciągu sekund, a inni mają z tym problem? Oto cztery warunki, jakie trzeba spełnić, aby wejść w stan głębokiej hipnozy. Wiele osób myśli, że aby wejść w stan głębokiej hipnozy, to trzeba mieć jakieś specjalne predyspozycje albo być podatnym na hipnozę. Lecz jeśli oglądałeś moje poprzednie filmy, to wiesz już, że czegoś takiego jak podatność na hipnozę po prostu nie ma. Co zatem należy zrobić? Po pierwsze, trzeba chcieć. Dlatego, że jak wspominałem już w moich poprzednich filmikach, nie ma czegoś takiego jak hipnoza, jest tylko autohipnoza. Zatem to Ty musisz chcieć i nikt nie może Cię do tego zmusić. Więc jeśli nie będziesz podążać za sugestiami hipnoterapeuty, ani też nie będziesz chciał wprowadzić w sobie zmian, to żadna terapia Ci nie pomoże. Po drugie, nie możesz mieć fałszywego wyobrażenia na temat hipnozy, ponieważ jeśli wydaje Ci się, że hipnoza jest czymś, czym nie jest w rzeczywistości, no to siłą rzeczy nie zadziała. Dlatego właśnie nagrywam te filmiki, aby uświadomić Cię, że w hipnozie nie zasypiasz, nie tracisz kontroli i nie jesteś w stanie w niej utknąć. Po trzecie, nie można się bać hipnozy. Strach jest tym elementem, który najczęściej sprawia, że dana osoba blokuje się przed wejściem w głęboki stan hipnozy, pozostając na poziomie takiego lekkiego transu. Jest to zupełnie normalna i naturalna reakcja naszego organizmu na coś, co jest nieznane, dlatego nie musisz się tym przejmować. Moja już tym rola jako hipnoterapeuty, aby pomóc Ci pozbyć się tego strachu, na przykład poprzez wyjaśnienie, czym hipnoza jest naprawdę, czy też poprzez poprowadzenie Cię za rączkę przez ten cały proces. Cztery. Musisz mieć odpowiednią mentalną postawę wobec przyjmowanych sugestii. Jako że to Ty masz nad sobą pełną kontrolę w tym stanie i to Ty decydujesz, czy dana sugestia wywoła zmiany w Tobie, czy też nie, to jedyną i słuszną mentalną postawą, jaką możesz przyjąć, jest coś takiego. Akceptuję tą sugestię całym sobą, wiem, że zadziała. Ponieważ jeśli nie będziesz chciał przyjąć danej sugestii, będzie Ci to obojętne, albo też będziesz mieć nadzieję, że coś się stanie samo za siebie, to taka sugestia zostanie odrzucona przez Twój umysł, co już zresztą tłumaczyłem, opisując funkcję krytyczną. Jeśli masz pytania co do któregoś z tych warunków, to daj znać w komentarzu. A jeśli chcesz zrozumieć więcej i zostać prawdziwym właścicielem Twojego własnego umysłu, to zasubskrybuj Mind Owners i obejrzyj mój film Hipnoza Prawdy i Mity. Mind your mind!